O! <laughs> Cześć! Dziś mam dla Was parę wskazówek, które mogą przydać się, jeżeli chcecie zacząć nagrywać filmy. Jest czwartek, dwudziestego czwartego września, Światowy Dzień Morza. To też Międzynarodowy Dzień Osób Głuchych i Języka Migowego, Światowy Dzień Rzek, Światowy Dzień Serca i Dzień Grzyba. Zdecyduj, czy nagrywasz film w poziomie, czy w pionie. To bardzo ważne, bo jeżeli w trakcie nagrywania będziesz nagrywać i poziomo, i pionowo, potem trudno będzie te filmy razem połączyć. Zobacz przykład. Nagrywając pionowo lub poziomo decydujesz, jaki kadr uchwycisz, ale też decydujesz, gdzie chcesz opublikować film. Jeżeli publikujesz w relacji na Facebooku, Instagramie, lepiej nagrywać tak jak teraz, pionowo. Ale jeżeli to ma być film do YouTube'a, tam zazwyczaj publikuje się filmy poziome. I wtedy taki film będzie miał czarne paski po bokach. Zamiast czarnych pasków można zrobić rozmyte tło, które mogłeś zobaczyć w poprzednich moich filmikach. Robi się to w ten sposób, że nakłada się jedną ścieżkę tego samego obrazu na drugą, jedną na drugą, i tą spod spodu rozciąga się bardzo, żeby wypełnić kadr po brzegi. Wtedy dodaje się efekt rozmycia. Najczęściej to jest Gaussian Blur. Użyłem do tego aplikacji LumaFusion, która jest dostępna na urządzenia mobilne. Na początku wybrałem fragment, nad którym będę pracował, uciąłem go trochę. Dzięki temu plik wyjściowy będzie trochę mniejszy, a ja będę miał wstępnie docięty fragment. Skopiowałem ten fragment, przeniosłem jeden, jedną ścieżkę nad drugą. Teraz dopasowałem skalę na ścieżce górnej i w ścieżce dolnej przeszedłem do filtrów i tu znalazłem rozmycie. Zobaczcie, jakie są efekty przy różnych stopniach tego rozmycia. Nagrywając pionowo lub poziomo decydujesz, jaki kadr uchwycisz, jaki kadr uchwycisz, jaki kadr uchwycisz. Nakłada się jedną ścieżkę tego samego obrazu na drugą, jedną na drugą. Zadbaj o dobry dźwięk. Wszystkie takie sprzęty to dodatkowy szum albo buczenie. Kiedy nagrywasz na zewnątrz, poszukaj cichego miejsca, poczekaj na momenty ciche. Jeśli to możliwe, skorzystaj z takiego mikrofonu.
Jeżeli w żaden sposób nie dasz rady uniknąć tego uciążliwego hałasu w nagraniu, możesz go zawsze wyciszyć w montażu. Zawsze możesz dźwięk dograć już w cichszym pomieszczeniu i po prostu połączyć go potem z obrazem. Jutro w Ruandzie święto Republiki, a w Polsce Dzień Budowlańca.